STOP WOJNIE! Homo sapientior, ja jestem. Jeśli nie widziałeś poprzedniej części o tytule STOP WOJNIE! Homo sapiens czy Homo sapientior? Kim jesteś? Zobacz ją teraz. Ułatwi ci uzmysłowienie sobie, że wojna jest absurdem i zbrodnią, a ty swoją pasywnością i brakiem sprzeciwu udzielasz przyzwolenia złu wojny i stajesz się moralnie jej współsprawcą. Pozostając biernym względem zła, jakim jest wojna, wydajesz na siebie wyrok. Konsekwencją takiej bierności będzie bezpośrednie uwikłanie ciebie, twoich dzieci lub bliskich w wojnę, nieuchronnie powiązane z realnym zagrożeniem utratą majątku, zdrowia, a nawet życia. Jeśli nie wyrażasz jednoznacznego osobistego sprzeciwu wobec wojny, nie mówisz wojnie nie, nie mówisz stop wojnie, to wojnę z dużym prawdopodobieństwem osobiście otrzymasz, ty lub twoje dzieci czy bliscy. Wyrok taki wykona się naturalną koleją rzeczy, co pozostaje jedynie kwestią czasu. Jeżeli jednak jesteś jednym ze świadomych, zdolnych i gotowych imieniem własnym przeciwstawić się i przerwać pasmo obłędu i zbrodni, wyrazić swój głos i wolę, jeżeli chcesz móc o sobie powiedzieć Homo sapientior, człowiek rozumniejszy, ja nim jestem. Jestem człowiekiem, który nie chce, by ziemia orana była dłużej gąsienicami czołgów, by zabijać innych ludzi, a jedynie pługiem, by siać ziarno i dzielić się z innymi ludźmi chlebem. Możesz i powinieneś jawnie i głośno wyrazić swój głos sprzeciwu wobec absurdu i zbrodni wojny. Stop wojnie! By to zrobić, ze swojego osobistego konta bankowego zrób przelew na dowolną kwotę, choćby jedną złotówkę czy jeden grosz, a jeśli chcesz wesprzeć sprawę, przelej kwotę dowolnie większą na konto bankowe w Banku Millennium. Właściciel rachunku Adam Polak. Numer rachunku 76 1160 2202 0000 0005 7710 8114. W tytule przelewu wpisz bez przerw między znakami STOP WOJNIE. Ja jestem. J lub STOP WOJNIE. Ja jestem. N.
Symboliczna treść pierwszego członu STOP WOJNIE oraz drugiego członu Ja jestem oznaczają, że dokonujesz imieniem własnym, imieniem i nazwiskiem właściciela konta bankowego, z którego dokonany zostaje przelew, deklaracji o treści. Stop wojnie. Ja, imię i nazwisko właściciela rachunku bankowego, z którego dokonany został przelew, deklaruję osobisty sprzeciw wobec absurdu i zbrodni prowadzenia działań wojennych i działań do wojny zmierzających. Symboliczna treść trzeciego członu J jawny oznacza, że deklarujesz zgodę na publiczne ujawnienie swojego imienia i nazwiska. Alternatywnie N, niejawny, oznacza natomiast, iż na obecnym etapie preferujesz pozostanie jeszcze anonimowym. Celem działania Homo Sapientior, wspólnoty ludzi rozumniejszych, w naturalny sposób jest służba prawdzie i pomoc słabszym intelektualnie, moralnie czy fizycznie, by we współpracy świat uczynić miejscem lepszym. Działania Homo Sapientior cechuje dobrowolność, brak przymusu innego niż poczucie odpowiedzialności każdego z członków wspólnoty za siebie i innych, wynikające z posiadanego potencjału intelektualnego i moralnego. Jawność, maksymalna możliwa transparentność celów, metod oraz planowanych i osiąganych rezultatów, a także przepływów finansowych i tym podobne. Pokojowość, sprzeciw wobec przemocy i zaniechanie jakiejkolwiek przemocy, z wyjątkiem obrony koniecznej. Projekt Homo Sapientior Stop Wojnie realizowany będzie w pełnej transparentności. Środki pieniężne zgromadzone przy okazji deklaracji sprzeciwu wobec absurdu i zbrodni wojny wydatkowane zostaną na pokrycie kosztów związanych z realizacją projektu, w szczególności na promocję idei Homo Sapientior Stop Wojnie oraz stosowne działania edukacyjne, zmierzając do wygaszenia trwających konfliktów wojennych i zapobieżenia nowym. Sposób wydatkowania zgromadzonych środków raportowany będzie publicznie, regularnie, nie rzadziej niż raz w miesiącu, z precyzyjnym wskazaniem beneficjentów, tytułów płatności i przekazanych kwot z dokładnością do jednego grosza. Lista osób, które wyrażą swój głos sprzeciwu wobec absurdu i zbrodni wojny, potwierdzających w ten sposób swoje przejście w wyższy wymiar ludzkiej świadomości, Homo Sapientior, w kwestii działań wojennych, prezentowana będzie publicznie i regularnie, nie rzadziej niż raz w miesiącu, aktualizowana.
Każda bez wyjątku z osób, które wyrażą swój głos sprzeciwu wobec wojny, będzie mogła jednoznacznie zidentyfikować na prezentowanej liście kwotę swojej wpłaty, datę wpłaty, 4 ostatnie cyfry numeru swojego konta bankowego, a w przypadku osób wyrażających sprzeciw jawny, preferowany i szczególnie cenny, także swoje imię i nazwisko. Zapewni to pełną transparentność w zakresie gromadzonych środków, budżetu i umożliwi precyzyjne rozliczanie jego wydatkowania. Pokonanie strachu, zjednoczenie się i wyjście z cienia ludzi rozumniejszych może zmienić świat na lepszy, a ludzie tacy poprzez swój intelektualny i moralny potencjał są zobowiązani, by tego dokonać. Wspólnota już zaledwie kilku rozumniejszych będzie mogła bardzo wiele. Wspólnota kilkuset tysięcy czy kilku milionów będzie w stanie między innymi powstrzymać eskalację, a następnie wygasić konflikt na Ukrainie i osiągnąć podobny efekt w innych podobnych przypadkach. Chcesz tego, lecz nie dowierzasz? Wystarczy, że teraz jedynie w opisany powyżej sposób wyrazisz swoją wolę, a następnie przekażesz tę wiadomość innym, zachęcając do tego samego, by wkrótce przekonać się, jak wiele od ciebie zależy i jak wiele dobra możemy zrobić dla siebie i innych. Teraz, by z Homo sapiens wznieść się do Homo sapientior. Zasubskrybuj kanał YouTube AP211, by otrzymywać na bieżąco informacje. Tworzona jest witryna homosapientior.com. Pytania zadać możesz w komentarzu lub wysyłając wiadomość na adres narodziny@homosapientior.com.